Boronowanie albo wałowanie, bo trzymali tyły grube.
No właśnie, drugi film.
To jeszcze y, nowe tylko przy, przyszło się, zjadło się, konie trochę odpoczęli, inne konie, bo mieli sześć
Miał jechać do sklepu, pojechał do swoich.
Jacek nie pan.
par koni. To te konie, co już orali, to wolne.
Widzicie?
Inne konie się brało się, y, szleje, bo my w szlejach wszystko robili. Nie w komandach, tylko w szlejach. I co? Inne konie brało się, zaprzęgiwało się do wałów i wio.
O,
I wio. I znowu do godziny dwudziestej pierwszej.
to prawdziwy Polak.
Konie to zawsze będą mocy wielkie.
Ciekawe, nie chcieli mnie tam wziąć, bo widzieli, że jak będą źle mówić, to źle ja mogę wykonać.
Ci byli tak chłopaki, jak już gospodarstwo na skarb państwa oddali,
Bo ja bym się nie bawił.
jak już ostatnią krówkę prowadzili, człowiek prowadził do domku swego
Nie chcecie donate'ów przecież ludzie, nie włączamy, nie o to chodzi, tak?
Bo wyzywają, po co mają wyzywać?
Tak.
No kurde.
łaciatkę, to ja płakałem, kurwa. Ja płakałem.
No bo to całe życie, ile pan poświęcił na tym, nie?
I ogółem nie będę długo nagrywał, po prostu mam to gdzieś.
Aż, aż ciężko mnie. Jak ostatnią kobyłkę też prowadził człowiek baćkę.